Jako że tegoroczne Święto Niepodległości przypadło na poniedziałek, kalendarz zafundował nam kolejny długi weekend. Choć szereg patriotycznych wydarzeń w gminie Mykanów miał miejsce już w okresie go poprzedzającym, to właśnie w dni wolne od pracy odbyły się te najważniejsze. W sobotę zaprosił do siebie Gminny Ośrodek Kultury i Sportu, gdzie miał miejsce koncert pieśni patriotycznych w wykonaniu zespołów folklorystycznych. Współorganizatorem wydarzenia był Częstochowski Oddział Narodowego Instytutu Kultury i Dziedzictwa Wsi.
Czczenie tej pamięci o polskiej martyrologii przez te wszystkie powstania, wojny, zabory, to wszystko, co nas doświadczyło, to czczenie tego to nie tylko kultura wysoka, jakieś chopinowskie etiudy i tak dalej, i tak dalej, ale przede wszystkim myślę, że właśnie ta kultura, te pieśni, to wszystko, co jest związane z tymi ludźmi, którzy najbardziej na tym wszystkim, na tej naszej historii ucierpieli, a więc zwykli, prości ludzie, mieszkańcy wsi, chłopstwo, krótko mówiąc, którzy ginęli, którzy byli uciśniani, musieli pracować, te wszystkie branki i tak dalej, przez te wszystkie setki lat wytworzyły w zasadzie całą gamę pieśni, wszystkich tych utworów typowo ludowych, czy to pieśni jakichś wojackich, partyzanckich i tak dalej, związanych właśnie z czczeniem tego ducha narodowego polskiego, bo przecież ta kultura polska, ten duch narodowy przetrwał pod strzechami przede wszystkim, tak?
Zebrana publiczność miała okazję wysłuchania programu zaprezentowanego przez zespoły Wrzosowianie z gminy Poczesna oraz Klepisko z gminy Kłomnice. O ile ten pierwszy zaprezentował utwory powszechnie znane, Klepisko wyśpiewało całą gamę mniej popularnych pieśni, w tym kilka autorskich.
Śpiewamy no, głównie folklor. Folklor śpiewamy i w postaci autentycznej, i, i w opracowaniu artyst- artystycznym. I tak, y, oprócz folkloru, ludowe pieśni żołnierskie, ale i takie inne trochę, jak nam pasują, to również korzystamy z tego repertuaru. Pieśni patriotyczne, nie tylko ludowe, ale również artystyczne i, i, i pieśni religijne. Śpiewamy w kościele na odpustach, na uroczystościach. Zapraszali zespół na, na śluby, na pogrzeby. Także repertuar mamy bardzo, bardzo szeroki.
Także w niedzielne popołudnie mieszkańcy gminy Mykanów mieli okazję posłuchania patriotycznego koncertu. Tradycją już stało się, że w hali sportowej odbywa się wydarzenie z udziałem miejscowej młodzieżowej orkiestry dętej. W programie tegorocznej imprezy znalazło się też miejsce dla solistek i solistów grupy emisji głosu i studia piosenki, na co dzień szlifujących swoje umiejętności w Mykanowskim Ośrodku Kultury. Nie zabrakło też pokazów w wykonaniu mażoretek Presto.
Prowadzimy taką działalność edukacyjną. W drugiej części koncertu, po tej pierwszej, która jest taka bardziej wzniosła, powiedzieć można by patetyczna, jest druga część taka już luźniejsza, śpiewamy wspólnie pieśni patriotyczne wyświetlane na telebimie potem po to, żeby wszyscy mogli pośpiewać, bo nie wszyscy znają tekst, no najczęściej to pierwszą, drugą zwrotkę, a już dalej jest trudno, a telebim pomaga i myślę, że z roku na rok tych śpiewających jest więcej.
Punktem kulminacyjnym obchodów sto szóstej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości była msza święta odprawiona w poniedziałek w kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa w Lubojnie. W towarzyszącym jej przemarszu wzięły udział poczty sztandarowe szkół oraz jednostek O S P, przedstawiciele władz samorządowych oraz mieszkańcy naszej gminy.